Inaczej to zrobimy. Gdzieś tutaj jeszcze szłem, pamiętam. O.
Anytime you're ready.
No i dobra. Teraz tak, tu wieżyczki trzeba przeciwlotnicze. I chyba czołgi robiłem.
You want a piece of me, boy?
Yy, no to was dwóch na razie wezmę.
Orders, sir. Yes, sir. Destination.
No i dobra, niech tak będzie.
Ghost reporting.
I teraz z tych pykamy i niech zgrupowanie będzie, powiedzmy, tutaj.
Jacked up and good to go.
I od razu tak, żeby było. Jakaś osłona.
You want a piece of me, boy?
Upgrade complete.
A tu jak jest sytuacja? O, coś mnie atakuje.
Upgrade complete.
Wow. Uciekaj, uciekaj. Brawo! I gdzie ja jestem? Świetnie.
Go ahead, Commander.
Dopiero w tym momencie ja pierdzielę.
Research complete.
Ja pierdzielę. Super, po prostu super. A jak sytuacja protosów? Świetnie, idealnie, po prostu idealnie. Czekajcie, zaraz wracam. Okej, jestem mniej więcej w podobnym momencie, tylko że teraz tak, wybudowałem sobie tutaj jeszcze drugą bazę, żeby sobie silos zrobić.
Upgrade complete.
Tu mnie przed chwilą zaatakowali sakramencko, więc sobie buduję jeszcze raz bunkier. Tych zostawiam i teraz tak, tutaj mam tyle czołgów, więc zaraz tu zastosujemy coś. Raynor musi się podleczyć, ale to zaraz, tu się robią badania. No i was naprawię, tu już job finished, ale jeszcze zrobimy trochę obrony,
Upgrade complete.
Go ahead, Commander.
bo trzeba niestety. No i sobie jeszcze tutaj takie oczko dałem, czyli snajperzy widzą dalej. To jest już ta kłóteczka i tu jest więcej energii, więc na razie póki co będę wszystko ulepszał dla snajperów, czyli duchów.
Add-on complete.
E, dobra, i mamy ich.
I'm all over it.
Mm, was dam na dwójeczkę, Raynor na jedyneczkę.
Yes, sir.
Czołgi nie będę numerować.
To jeszcze, o, more Vespene gas. No tu się robi gaz, tu się robi. Teraz znowu nie mam nic u protosów. Ale na razie wybudowałem te dwa budyneczki. Dobra. Tak mniej więcej gdzieś idziemy. No i robimy tych z piechoty. Tu się robi, tu się robi. Tego możemy do kryształów. I teraz tak. Jeden, niech idzie. Niech idzie na razie niewidzialny. I żeby nie było, o.
Nuclear missile ready.
Nuklearne działo jest gotowe. Teraz tak, żeby to mniej więcej jakoś zdziałać, może tak zrobię. Albo poczekam sobie.
Upgrade complete.
Nie, inaczej zrobimy. Tu, tylko nie wiem, czy bazę rozwali.
Upgrade complete.
Chyba nie. Zobaczymy. Nie sięgniesz! O, sięgnie, dobra. Będzie walka. Walka nuklearna.
Upgrade complete.
O, a czy ja sejwowałem? Nie sejwowałem, no to teraz sobie zasejwuję. Kiepski moment na save. Kiepski, kiepski, ale widzę, że mnie zerglingi zauważyły. Jeszcze, o.
Destination.
O! Niewidzialność, niewidzialność! No i patrzcie, niewidzialność dałem. A, właśnie. Widzą mnie.
Delighted to serve. Go ahead, Commander.
No i koniec z wami. Nie, nie, uciekajcie. Kurde, strasznie tu jest wszystko takie złośliwe. Super. Jeszcze w taką słabą jednostkę. Taką zranioną. No! Zabijże go! Wreszcie.
Orders, sir. Proceeding.
Teraz tak, żeby nic się tam nie pojawiło czasem.
Nuclear missile ready. Add-on complete.
A ja snajperów straciłem. Kurde. Eee. Rozwalać to. Znowu czołga stracę. Następnego, jeszcze jednego i następnego. Kurna mać. I tak narobić woja tylko po to, żeby natracić, to naprawdę jest szacunek wielki. Co mnie tam atakuje? Eee, następni.
Dziękuję wam, zergi. No, skurczysyny, następne. Ech, no cóż. Jeszcze raz trzeba to budować. Tylko że teraz już się zabezpieczę. Kryształów mam, więc mogę sobie narypać trochę obrony, lekko mówiąc. No i dobra. Tutaj Jimmy. Nie to. Ty napraw to, ty napraw to. Czemu tego? Czemu to jest takie zranione? Przecież naprawiłeś to przed chwilą. Może ja was tak przesunę tu gdzieś, o. Żeby było w razie czego. Teraz chyba będzie dużo lepiej.
Battle cruiser operational.
Battle Cruiser.
Battle cruiser operational.
Mm, tu jeszcze mam piechotę, mogę wziąć.
Hailing frequencies open.
A Raynor niech może już idzie sobie, chociaż jeszcze się może przydać. No i dobra. O, znowu was tutaj tak dużo. Okej, jestem, jestem. Nie było mnie jakieś prawie godziny. Nie wiem, na czym skończyłem. Raynor here. Raynor. Chodźcie tu, czereśniaki. Go, go, go. Wszystko naprawione. Nie wszystko. No, chodź tu. Tak chyba będzie najlepiej stosować właśnie coś takiego, żeby pokrzyżować plany z Zergą. Najlepiej w sumie chyba będzie tak robić. I pyk.
All crews reporting.
O, ci jeszcze nie mają, nie ulepszyłem im. Ale kicha. Yamato Gun. Gazu trzeba zrobić. Miau. O, już wiem, kto tu był.
Battle cruiser operational.
Battle Cruiser. Tu mamy, tu jeszcze czołgusy. Wow. Trzeba ich narozwalać, bo strasznie ich tu dużo jest.
Battle cruiser.
To działa na moją niekorzyść. Dobra, i teraz uciekamy. No i dobra, może tak będzie lepiej. Następnie.
Good day, Commander.
Good day.
Your warriors have engaged the enemy.
Strasznie dużo, coś sobie nie przypominam, żeby aż tak bardzo tutaj mnie atakowali. Tak mocno. No. A, przyzwyczaiłem się, że klikając na jakąś jednostkę nie klika się też bohater. Przyzwyczajenie z dwójki. No i dobra, i tu jeszcze...
Research complete.
We are under attack.
Tu już raczej będzie... O! Urgh. Coś mnie atakuje. Poczekamy sobie. Tu na razie porozwalam,
Your warriors have engaged the enemy.
żeby przeciwnik nie miał czym walczyć. No i dobra. Pyk, pyk. I teraz Raynora naprawcie z łaski swojej. Łaski. Ja sobie coś przypominam, że tutaj takich... No szlak jasny, wszyscy mi będą przerywać. I od razu już widzę, masłówka mnie atakuje. Cóż za wyczucie czasu. Hmm.
Your warriors have engaged the enemy.
Ach, te głupie królowe. No. Trzeba w końcu to wziąć się za nich. Bo inaczej nic nie zrobię. Co oni to tak dziwnie ich przenoszą? Dobra, chodźcie tu. Tych naprawimy. Widzę, że ten jest bardzo uszkodzony. Raynor here. No i tu właśnie jeszcze bunkier sobie zrobiłem. Ale jak tak wyszło, no o!
Your warriors have engaged the enemy.
Tutaj był ten czereśniak, dobra. Teraz tak, tu pykamy sobie, żeby czołgi się pojawiły. I od razu jeszcze piechotę, widocznie coś... Coś sprawia, że... Że duchy nie będą aż tak bardzo potrzebne.
How may I help?
Add-on complete.
Coś tam ukończone.
Good day, Commander.
Chyba ten wzmacniacz. Z tego co mnie pamięć nie myli. A no tak, nie myli mnie pamięć.
Ready to roll out.
Ready to reload. O, nic wam to nie daje. Nic, naprawdę nic.
Absolutely.
A ty sobie bunkier pykniesz tutaj, powiedzmy.
Hailing frequencies open.
A my tu sobie musimy porozwalać w końcu. Nie możemy dopuścić, żeby zergi sobie bazy robiły.
We are under attack.
Sięgnie? O kurde. Cóż za zasięg. Job finished. Jeszcze tego czołga damy.
Sir.
Yy, I teraz tak, miejsce zbiórki.
Battle cruiser operational.
Przeniosę coś, czekajcie chwilę. Nie wiem, coś przez chwilę zamulało, więc na chwilę przerwałem.
You require more Vespene gas.
More Vespene gas, w razie czego sobie zapiszę, żeby nie było.
Orders, sir.
No i tu mogę jednego walnąć. Okej, dobra, i my lecimy tu.
Destination.
Niech się jeszcze rozłoży. Kolejny bunkier. W sumie to są wszyscy uszkodzeni. Nie, ten jest cały. Raynor jest cały.
Good day, Commander. Battle cruiser operational.
Absolutely.
No i dobra, i teraz już raczej ekonomii nie zrobią.
Receiving transmission.
Receiving. Czemu? Czemu to tak zamula? Żeby się nie okazało tak jak kiedyś, że to, co miało się nagrać, to się nie nagrało, a to co...
All crews reporting. Take it slow.
A, no w ogóle na odwrót wszystko. Dobra, nieważne.
All crews reporting. Good day, Commander.
Mechanicy. Pamiętam, że nawet chyba pięciu sobie dałem jako mechaników. Może dam was więcej. Chodźcie tu.
Hailing frequencies open.
Naprawicie mi statki kosmiczne.
Good day, Commander. Receiving transmission.
I super. Wy płacicie, a ja się cieszę,
Set a course. Take it slow. All crews reporting.
bo nic nie tracę. No i właśnie taką naprawą mogę sobie zyskać dużo więcej woja.
Hailing frequencies open.
Additional supply depots required.
O, cóż za informacja. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Musi być więcej popa. Proszę, jak pięknie.
Good day, Commander.
Po prostu pięknie.
Take it slow. Set a course.
Ten jest też cały. O! To mnie zaskoczyło.
Battle cruiser operational.
No i naprawiam następnego. Nawet sobie radzą.
Hailing frequencies open.
Dobra, i ten też jest cały.
Good day, Commander.
Naprawiony, wyczyszczony. Jeszcze kilka domeczków trzeba narobić.
Dobra, no i teraz tak. Łączcie się, panowie, mamy prawie full, ale to raczej chyba mi się nie powiedzie, jeśli mam iść na nadświadomość. Co najwyżej możemy lecieć tutaj. A ja sobie zapiszę, żeby się nie okazało, że nagle mi plunie w większość statków i muszę je naprawiać znowu. No i teraz powinno być dużo lepiej. Właśnie, jeszcze czegoś nie ulepszyłem. Energii dla moich krążowników. Yamato Gun!
We are under attack.
No, ciach, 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 szybciej, szybciej. Co to jest? Jeszcze by pasowało wieżyczki przeciwlotnicze.
Your warriors have engaged the enemy.
Żeby nikogo nie kusiło. Brawo. Moja nieuwaga przypłaciła najwyższą cenę. Jeszcze raz.
Your warriors have engaged the enemy.
Jeszcze raz. Trzeba wszystko zrobić.
Not enough energy.
Proszę, wszyscy